Cześć. Dzisiaj będzie kolejny odcinek na moim kanale z klimatyzatorami. Oczywiście następny odcinek, następny tydzień będzie, tak jak mówiłem, z, z gierkami, więc w, od poniedziałku już są wtedy gierki. A myślę, że będzie Fishdom, bo Fishdom jeszcze nie widzieliście na moim kanale, a mam go zainstalowanego, co prawda od pierwszego levelu nie będziemy szli, ponieważ już Fishdoma trochę przeszłem, tylko dopiero później zacząłem nagrywać. A Fishdom już miałem przeszedł, już był prze, już przeszłem go wtedy, więc no, więc pewnie nie będzie to od zera, od siedemset level, więc myślę, że też wam się to spodoba. Dobra. Dzisiaj, no wiecie, że już na odpowietrzanie widzieliście na moim kanale, w sensie od klimatyzatorów, to, ale i odpowietrzanie będzie tym razem pompy ciepła naszej, bo pompa znowu y, się zapowietrzyła. Bo znowu teraz się zapowietrzyła pompa. Jak wcześniej były klimatyzatory, to teraz się zapowietrzyła pompa. Także, ale pompa to nic dziwnego, bo to ona jest nowa, więc zawsze, się, zawsze klimatyzatory się zapowietrzają, gdy są nowe. Więc teraz zrobimy tak, że podepnę tu wężyk i właśnie zrobimy taki trochę defrost. Więc zobaczymy. Też oczywiście musimy go odmrozić, ale to już musimy ten robić, bo takie mega zamrożone nie są, ale dobrze, żeby było. Więc my dzisiaj jeszcze zrobimy defrost ich, czyli wiecie, co to defrost. W sumie ja do końca nie wiem, ale wiem, teraz już wiem, co to defrost. I musimy tę pompę y, zrobić, defrost pompy i klimatyzatora, klimatyzatorów, bo y, właśnie też są zamarznięte całe i nic tam nie leci powietrza. Pinamy taki wężyk. Tutaj, tutaj idzie, idą skropeliny, to podpinamy wężyk. Takie wężyki wy już widzieliście pewnie. Przecież każdy klimatyzator to ma. Tylko nie każdy oczywiście ma podpięty wąż. Więc z jednego to tak tylko kapie, gdzie wiadomo, nie wiadomo gdzie. Podpinamy. No i mam. Jak podepniemy, to musimy po prostu, po prostu podpiąć tę pompkę, co pamiętacie ostatnio na moim kanale ta pompa już była. I gdzieś ją tutaj mam. Czekajcie, ja to miałem. Tu, tam chyba gdzie zestaw miałem do przepróżniania klimy. Tam gdzie miałem zestaw do przepróżniania klimy, to właśnie chyba tam ta pompa gdzieś była schowana. O, mam, mam. Dobra, mam, mam ją. Tutaj mamy oczywiście... Oczywiście ten defrościk będziemy robić potem.
Troszkę ciemno tu jest, nie widzicie? Podpinamy naszą pompę, tak jak było w klimatyzatorach, czyli podpinamy do, do rurki spustowej. I oczywiście pompkę teraz trzeba tylko podłączyć. I wiadomo, że będzie buch. Zaraz. Widzieliście, pamiętacie, na klimatyzatorach były wybuchy, wielkie wybuchy, ale tym razem nie dam się oszukać. I podłożę pod tę miskę. Ponieważ <laughs> będzie naprawdę, będzie się działo w tym odcinku, zobaczycie. Wiecie, jaki był wybuch ostatnio, pamiętacie? To wtedy zalało mi wszystko tutaj. Całe studio miałem zalane. Nie no, całe może nie, ale przynajmniej w sensie zalało mi tam, o. Tu w ogóle, tutaj miałem mokro, w ogóle było mokro, bo tej wody tak się nazbierało tam w tym wężyku dużo, że zalało mi całe, tutaj całe miałem mokre i tylko ścianę miałem jeszcze uwaloną. Więc spróbujemy. Dzisiaj się nie oszukam. Nie uda mi się, nie uda się w sensie wężykowi, więc spróbuję gdzieś gdzieś na wężyk jakieś miejsce dość niedostępne, więc nie wiem, gdzieś go tam, <laughs> a może w grzejnik wlejemy, ale wiecie, ta pompa nie może też mieć y, ciężko, więc wężyk może mieć tylko pół metra. Także więc tutaj akurat są, jest chyba dwudziestocentymetrowy wężyk. Nawet chyba ma dziesięć centymetrów, wydaje mi się. Więc pompka nie może mieć też ciasno. Weźmiemy przedłużacz i włączymy ją. Bo kabelek się zaciął. Nie, takie, to, takie klimatyzatory to ja lubię. Ja pójdę jeszcze po pikacza tylko. Nie ma tu nic. Czekajcie chwilę. Zobaczcie, że tak długo czekacie, ale co sobie biorę rzeczy do, do tego naszego... Tych. Jeszcze przygotuję sobie rzeczy do defrostu, bo też będziemy tam, wiadomo, odpowietrzać, ale wiecie, jak po defroście jest mokro potem, ale no trudno. No, trzeba to jak raz na jakiś czas robić defrost jednak, żeby odmrażać pompę, bo no i klimatyzatora też trzeba odmrażać. Ja jeszcze na moim kanale to jeszcze nie odmrażaliśmy, nie? Nie? Dobra, podłączyłem to wszystko. To jest nic. I tutaj będzie się właśnie ta woda wylać. No teraz to ja się nie dam oszukać, niestety. Nie dam się oszukać. Dobra, podpiąłem już, wszystko jest gotowe. I no, więc już na jakiś czas pompę. I klimatyzator trzeba zrobić defrost jednak, żeby to wszystko poodmrażać. Ja akurat dzisiaj go robię. Jak jeszcze przygotuję sobie rzeczy do defrostu. Oczywiście wiecie, jak się zaleje z klimatyzatora podczas defrostu, to będzie wszystko mokre. Niestety.
Co ja wylałem? No wybaczcie, że tak musieliście długo czekać, ale dobrze, przygotowałem sobie już rzeczy. Okej, no ale będzie buch. Buchnie zaraz jak nie wiadomo skąd. Wiecie co, ja bym to jednak zabezpieczył trochę. Podpinamy jeszcze ciśnienie. No tak, żeby gdzieś nie wybuchło mi nie wiadomo gdzie. Bo jednak no... Ale dobra, wylejemy to gdzie, gdziekolwiek. Na przykład damy sobie tutaj. Albo niech na tackę się tam leje. Wybuchnie i tyle będzie. Okej, włączamy pompkę zaraz. Mm. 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 Widzieliście, wybuch był, ale zaleje mi całe biurko tutaj przecież. Tutaj. No już widzę, jak mi ten defrost pójdzie. siedem minut, a tu dobra, jeszcze nawet nie odmrożyliśmy klimatyzatorów, ani nie zrobiliśmy defrostu. No przecież to jest przesada jednak. Więc co, ja to jednak zrobię nad miską jakąś albo co, bo niech to bucha sobie tam. Przecież to powinno tylko trwać chwileczkę dosłownie. Ale y, klimatyzatorów nie odmrażamy, bo one się nie zapowietrzyły, tylko chodzi o to, że z, ten skropień nie chcą znowu z pompy ciepła wylatywać i musimy go odpowietrzyć. Będzie znowu odpadł. Od ciśnienia to jest. Okej. Mm. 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 O nie! Rety. Patrzcie, coś tu się dzieje. Brudne to wszystko. Nie, nie, to jednak nie jest, wiecie co, widzowie, to do miski nie jest dobry pomysł, bo, nie, bo przecież zapomniałem sobie, że to jest ciśnienie i przecież no wiecie, że jak to będzie psikać, dosłownie psikać będzie. No i musimy stąd wziąć. Mam nadzieję, że już wszystko wyleciało. No już lepiej, żeby to leciało gdzie indziej. Wiadomo. Już lepiej, żeby do grzejnika leciało niż... Bo przecież no, jak ja to mam? Zaleję mi wszystko. Ja nie wiedziałem, że ile tych skroplin tam jest. Przecież no to jest przesada. Przesada to jest. Dosłownie przesada. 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 Totalna przesada. Przesada.
Totalna przesada to jest, co tutaj widzę. Nie dość, że nie wiadomo ile tego jeszcze wyleci. Przecież tego jest dużo jeszcze. Ta pompa już chodziła z... Nie wiem, ale powiem wam, że pompy ciepła więcej skraplają niż klimatyzatory, bo z klimatyzatorów daje się co jakiś czas jakieś kropelki małe, a z pompy ciepła cały czas kapie. A mi nie kapie w ogóle, bo nie wiem, co się stało. Zapowietrzył się czy co. Dobra, to lepiej już nie robimy tego nad tym, tylko gdzieś, gdzieś tak na pie- żeby było prosto. To wtedy będzie lecieć niby na kogo, na ten, na mnie, żeby nie wyleciało. Dobra, mam nadzieję, że to już większość tego wyleciało. No przecież dziewięć minut, no dziewięć minut. Ale dobra, gdzieś spróbujmy jeszcze wcisnąć tutaj ciśnienie. Okej, to dam może na prosto. Dobra. Dobrze, to będzie. Okay, jeszcze i teraz... Mm, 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 mm. O, wyleciało powietrze, bo już słyszałem psyk, to znaczy, że już powietrze całe zleciało i już nie jest powietrze. Dobra, to czas na defrost. O, to już się boję, powiem wam. Już się boję tego defrostu, jak to będzie nam psikać. Dopiero się będzie lać. Mówię wam, jak widziałem defrosty i były naprawdę... No, totalne będzie się lać z niego. Bo to będzie kapać z chłodnicy jeszcze. Nie daj, że wiadomo, gdzie to będzie lecieć. Oj, trochę się stresuję tego defrostu, jak to będzie wyglądać, ale, ale dobra, spróbujemy. Już się tak patrz tego. Jak jesteś specjalistą, to wiadomo, jak to, jak to wygląda. Ale ja jeszcze nigdy takich rzeczy nie robiłem. Okej, tutaj już nic nie używamy, tylko musimy po prostu załączyć naszą pompę i tego będzie wylatywać. Tylko ja już pójdę wywalić wszystko, co nam niepotrzebne do defrostu i no, przygotuję potrzebne rzeczy do defrostu, wysprzątam tutaj, wyczyszczę tą wodę, co tutaj jest, widzicie, o, ta. I to to wszystko wysprzątam, wyczysz, wyczyszczę tutaj, wysprzątam i myślę, przygotuję rzeczy do sprzątania i... A, i wiecie co? Myślę, że defrost zrobimy w następnym odcinku, tylko wtedy dam wam ten sam opis i w nowym, w, jakby w nowym filmie zrobimy już ten defrost, więc będzie ten film będzie dzisiaj, ale jakby podzielony na pół, bo jeszcze muszę przygotować te rzeczy tam do sprzątania i w ogóle to, to mi trochę zajmie. Zanim mi ten telefon zgaśnie, to powiem wam, że no. Bo po prostu kliknie się, dotknij ekranu, aby włączyć aparat, no i się cały film wyłączy. Ale